No tak, nagrałem filmik trochę bez żadnego przekazu, a pragnę przypomnieć, że od dzisiaj nie musimy wozić ze sobą już prawa jazdy. Polecam aplikację mObywatel, gdzie będziemy mogli zainstalować sobie prawo jazdy w tej aplikacji, dowód osobisty, dowód rejestracyjny. Ja zajmę się tym w domu. No nie mam jak możliwości nagrać tego, jak to się robi, bo z chęcią bym wam pokazał. No ale trudno. No więc dzisiaj jeździmy bez prawa jazdy, czyli bez blankietu, bez kwitka. A naturalnie mając go gdzieś w domu. A nie, że w ogóle jeździmy bez prawa jazdy. Tak na marginesie, co tu jeszcze można wam takiego ciekawego powiedzieć? No, rozgrzewajcie swoje silniki, nie używajcie samochodu bez sensu, tam gdzie możecie użyć nóg, używajcie nogi, tam gdzie możecie użyć roweru, używajcie roweru. Nie udało mi się niestety nagrać filmu z ostatniego lodowiska, które tu miałem pod swoim domem. No powiem wam, ciężko było, brakowało dosłownie 10 cm, abym już <clears throat> poleciał bokiem drugi samochód. No cóż mogę powiedzieć, jednak ESP na samym gołym lodzie dużo nie jest w stanie pomóc. Nie jest dużo w stanie pomóc. Mimo że próbowało, to trzeba było kontrolować tą kierownicą ale udało się. Całe szczęście się udało, samochód jest cały. ASR zadziałał także bardzo dobrze, mimo wciśniętego pedału gazu w podłogę. Samochód nabierał powoli prędkości, nie pozwolił na boksowanie kół. No jak warunki atmosferyczne się powtórzą, wezmę ze sobą kamerzystkę i nakręcimy jakiś filmik o tym, żeby pokazać, jak to wygląda w praktyce. Mam nadzieję, że wy zimą jeździcie ostrożnie, pomimo tylniego napędu w naszych Mercedesach używacie go z głową, <clears throat> no bo wiadomo, jazda z tylnym napędem na lodzie to już wiąże się z posiadaniem niejakich lepszych trochę umiejętności. Osobiście na lód to polecałbym i na śnieg polecałbym Audi w Quattro D3 albo D2 A8 albo A6. Osobiście miałem okazję użytkować kiedyś 80 w Quattro 1.9 dieslu. No powiem szczerze, robotę robiło to 2 czy 3 miesiące jakoś tak użytkowałem w kombi. No robiło robotę nieziemską. No i to byłoby na tyle. Oczekujcie kolejnego filmiku z wymiany oleju oraz wszystkich filtrów. Będziemy w kontakcie. Pozdrawiam Was. A, panie Marku, Mareczku kochany, nagraj filmik o tym swoim samochodzie, bo ja nie wiem. Naprawdę nie wiem. Nie wiem, jak mogę Ci pomóc. Piszesz mi o tablicy rejestracyjnej. No ja wiem, o co Ci chodzi, ale ja chcę ten twój samochód w końcu zobaczyć, jak on się prezentuje, jak on wygląda. Wszystkie mankamenty jego, nawet chociażby filmik trwał pół godziny, to chcę go po prostu zobaczyć. No. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkich moich subskrybentów, jest już ich 39. Bardzo dziękuję za subskrypcję, lajkowanie, komentarze. Pozdrawiam Was, cześć.